Kopciuszek, magiczne pantofelki. Pewnego razu w odległej krainie była piękna dziewczyna o imieniu Kopciuszek. Dobrotliwa księżniczka Kopciuszek mieszkała razem z księciem Leo w cudownym zamku. W ich krainie mieszkała starsza pani, która od dawna pracowała w piekarni. Piekła najsmaczniejsze pieczywo. Ale mało kto wiedział, że ta stara dama, Ksenia, była tak naprawdę niebezpiecznym magiem. Ksenia zawsze szła do swojego małego magicznego pokoju w piwnicy, ukrytego przed wszystkimi, aby przygotować różne mikstury dla tych, którzy poprosili ją o magię. Z biegiem dni zła macocha i jej córki Kassandra i Izabel wciąż obmyślały złe plany przejęcia wspaniałego pałacu. Jestem pewna, że w grę wchodziła magia. Kassandra wspomniała o magu o imieniu Ksenia, która potajemnie przygotowywała mikstury w swoim małym pokoju w piwnicy. Tego samego dnia Kopciuszek i książę Leo planowali zorganizować bal na zamku. Zamierzam ubrać szklane pantofelki na bal. Podczas przygotowań do balu zła macocha i jej córki były już w drodze do złego maga. Szły leśną drogą, aż w końcu zobaczyły znak napisany dziwnymi literami. Gdy zbliżały się do znaku, zauważyły wejście do tunelu i weszły do środka. W tym tajemniczym tunelu, który był bardzo ciemny, świeczki magiczne zapalały się, kiedy je mijały. I nieco dalej na ścieżce przed nimi pojawiła się sowa.
Ha, ha, fa, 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 ha, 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 ha. Ho, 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 ho. Ho, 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 do wielkich cierniowych korzeni. Kim jesteście? Co robicie na tej drodze? Znacie hasło?
Ksenia, Ksenia, raz, dwa, trzy. Ta mikstura iskrzy.
To niedorzeczne. Ale zgadza się, zaprowadzę was. Chodźcie za mną. Ha, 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 trzepotam, trzepotam. Niech ktoś otworzy sobie drzwi. Dziękuję. Jak zegarek. Bardzo dobrze. Kseniu, ktoś do ciebie.
Wokół było mnóstwo butelek z eliksirami, kotłów, kadzi, różne zioła, rośliny, a w powietrzu latały małe nietoperze. Mamo, to miejsce jest takie straszne. A. W kolorowym dymie zła macocha i jej córki z niecierpliwością czekały na maga. Wreszcie Ksenia pojawiła się w wielkim czarnym kapeluszu i uniosła kapelusz, by pokazać im swoją twarz. Powiedzcie mi, jakiego czaru pragniecie ode mnie? W tym momencie zła macocha zdała sobie sprawę, że Ksenia była tak naprawdę jej siostrą, której nie widziała od lat. Ale ty jesteś moją siostrą! Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Siostro, to ty! Myślałyśmy, że zaginęłaś. Jesteś teraz magiem? Tak, teraz mogę mieć wszystko. <laughs> Powiedz mi, dlaczego potrzebujesz czaru? Dziewczyny powiedziały cioci Ksenii, że chcą przejąć życie Kopciuszka. Ksenia postanowiła użyć bardzo potężnego zaklęcia, ponieważ jej siostra i siostrzenice były w to zamieszane. Najpierw poprosiła o włosy każdej dziewczyny i włożyła je do żółtej miski. Dopełniła to magiczną wodą. Potem wzięła odciski stóp Kassandry i Izabel przy pomocy pojemnika wypełnionego błotem. Wzięła magiczną wodę i wlała ją na odciski stóp. W tym momencie pantofelki Kopciuszka pojawiły się bezpośrednio przed dziewczynami. Czkawka konia i szybkość kota, a Kopciuszka spotka psota. Upadnie na ziemię, gdy macocha władzę przejmie. Kierunek pantoflom wskaże, pójdą tam, gdzie nawet ja nie łażę. <laughs>
My dear Al, give me a ball and watch how Cinderella will fall. Can play with her like a doll and watch how the magic will flow. Magic is my everything. I can rule the world with it. Magic is my everything.
I can capture all that I need. Magic is my everything. I can rule the world with it. Magic is my everything. Magic is my everything.
Nareszcie to była balowa noc. Kopciuszek włożyła swoją ulubioną sukienkę ze swoimi cennymi szklanymi pantofelkami i udała się do sali balowej. Zła macocha i jej córki obserwowały Kopciuszka z rogu sali. Dobra, magiczne pantofelki. Niech Kopciuszek się potknie. Kiedy Kopciuszek nagle upadł na ziemię, nie mogła zrozumieć, co się dzieje. Wstała szybko, ale jej stopy nie przestały się ruszać i kopała gości z balu, kiedy biegła przez salę. O nie! Co się ze mną dzieje? Kopciuszek biegła tam i z powrotem, w prawo i w lewo. Ani książę, ani goście balu nie mogli jej zatrzymać. W końcu wyszła z sali balowej i pobiegła po schodach zamku, ale wciąż nie mogła kontrolować swoich stóp. W międzyczasie zła macocha i jej córki obserwowały Kopciuszka i chichotały. <laughs> Księżniczka Kopciuszek wychodzi z zamku, patrzcie!
Ojej.
Księżniczka opuszcza zamek.
Nie, księżniczki nie
Patrzcie!
A czemu?
ma.
Dlaczego?
Dlaczego?
Kopciuszek opuścił
Wychodzi z
O nie.
zamek.
zamku!
Księżniczka wychodzi.
Ojej! Księżniczka
O nie.
Patrzcie!
opuszcza zamek.
Kopciuszek szybko uciekł z zamku. Zgub się w odległych krainach, Kopciuszku. <laughs> Kiedy to wszystko się stało, przyjaciele Kopciuszka, Mozzarella i Cheddar poprosili wróżkę Liabel o pomoc pod drzewem orzechowym.
Liabel, chodź tu! Gdziekolwiek jesteś, potrzebujemy twojej pomocy!
Liabel nagle pojawiła się przed Mozzarellą i Cheddarem i poleciała prosto tam, gdzie był Kopciuszek. Magiczne szklane pantofelki zmieniły kolor i stały się czerwone. Liabel machnęła swoją magiczną różdżką na buty Kopciuszka, ale to nie pomogło. Szybkie pantofelki, zatrzymajcie się, gdy ścieżka stanie się błotnista i wyboista. Magiczne zaklęcie wróżki stworzyły bagno na drodze. Szklane buty utknęły w magicznym bagnie i zatrzymały się.
Ale niestety Kopciuszek też zaczął tonąć w bagnie. Pomocy! Liabel! Tonę! Liabel machnęła różdżką 3 razy. I Kopciuszkowi wyrosły skrzydła. Kopciuszek użył nowych skrzydeł, aby uciec z bagna. Dziękuję, Liabel. Uratowałeś mi życie, ale nigdy więcej nie zobaczę moich szklanych pantofelków. Szklane pantofelki zostały zaklęte, Kopciuszku. Pospiesz się, wróćmy do zamku. Wróżka Liabel dała Kopciuszkowi nowe buty i razem wróciły do zamku. Kopciuszek był bardzo szczęśliwy, że znów spotkał księcia Leo i jej małych przyjaciół. Zła macocha i jej córki zdały sobie sprawę, że ich zły plan się nie powiódł i natychmiast opuściły bal. Grrr, ci dobrzy zawsze wygrywają. Nienawidzę tego. Kopciuszek i jej kochani przyjaciele zawsze byli szczęśliwi. Sowa obserwowała wszystko i powiedziała Ksenii.
Ho, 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 ho. Ho, Kseniu, wiesz, że ta rzecz z butami nie działała?
Nie! To nie może być prawda. Jak mogą pokonać takiego maga jak ja? Nikt nie może tego zrobić. Rrr.
Wow, wow, uspokój się, kobieto.
Pewnego ranka, gdy podstępny wilk polował w lesie, dojrzał bocianią rodzinę latającą na niebie. Wiedział, że zbudowali gniazdo na wzgórzach i mają w nim jaja. I to podsunęło mu pomysł.
Aha, znalazłem mój obiadek. Bocianie jajka. <laughs> Ale muszę pomyśleć, jak dostać się na to wzgórze.
A w tym ciepłym gnieździe był mały kaczorek, który mocno spał. Jego brat bocian przyleciał, żeby go obudzić.
Hej, obudź się, kaczko. Kwa, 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 kwa.
Kaczorek obudził się i podskoczył.
A, co się dzieje? Idziemy polatać. Mama sprawdzi jajka. Nie zaśnij, nie daj się zjeść wilkowi. Wilkowi? Tak, bo nie możesz latać tak wysoko jak my. Więc do zobaczenia później, mały nielotny kaczorku. Pa, pa! <laughs>
Ale nie wiedzieli, że zdradziecki wilk już ich obserwował i planował. Kiedy bocianie rodzeństwo wzleciało w niebo, mała kaczuszka próbowała za nimi podążać, machając małymi skrzydłami na skraju trzcin. Miał nadzieję, że pewnego dnia będzie mógł latać, ale jego ćwiczenia zostały przerwane, gdy zauważył coś jasno świecącego wśród trzcin.
Co? Co to jest?
Jasną rzeczą, którą zobaczył, była para czerwonych trzewików.
Ale one są ładne. Ciekawe, czy zmieszczą się na moich stopach.
Gdy tylko mały kaczorek założył czerwone trzewiki, wzleciał z ziemi i natychmiast uniósł się wysoko.
O, lecę! Ja lecę!
Mały kaczorek natychmiast podążył za bocianią rodziną. Och, spójrz, mała kaczuszka jest tutaj!
Wow! Jak dostałeś się tak wysoko? Dzięki moim magicznym czerwonym trzewikom. Spójrz! <laughs>
Na dole wilk obserwował ich ze zdumieniem.
Magiczne czerwone trzewiki? Ha? Teraz mam świetny plan.
W nocy, gdy bociania rodzina i mała kaczka spały, wilk zakradł się do nich. Czerwone buty świeciły jasno, nawet w ciemności, więc wyciągnął pazury i chwycił je za sznurówki.
Jutro rano pierwsze co, to będę miał omlet z bocianim jajkiem. <laughs>
Mały kaczor obudził się, gdy wstało poranne słońce i był zaniepokojony, gdy nie widział obok siebie swoich czerwonych butów.
O nie! Moje buty! Nie ma tu moich magicznych trzewików. Jak mam latać?
Mały kaczor ruszył szukać bocianiej matki i jego rodzeństwa.
Bociania mamo! Moi bracia! Gdzie jesteście?
Jednak nie mógł ich nigdzie znaleźć.
Łe, nigdy nie będę w stanie latać wysoko bez butów. Łe, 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 łe.
Kiedy mały kaczorek płakał ze smutku, zauważył zdradzieckiego wilka lecącego nad głową.
Wow! Latam! <laughs> Nadchodzę, bocianie jajka, czas na śniadanie.
O, moje buty! Wilk ukradł moje czerwone trzewiki.
Mały kaczorek bardzo się starał podążać za wilkiem, ale użył całej swojej siły, żeby się wzbić w powietrze i potem spadł z powrotem na ziemię.
Och, muszę chronić jajka przed podstępnym wilkiem. Och, gdybym tylko mógł latać.
Wilk wylądował w gnieździe z magicznymi trzewikami i podszedł do bocianich jaj. Mała kaczuszka widziała, jak próbuje zdobyć jajka jedno po drugim.
Bocianie jajka są w niebezpieczeństwie. Muszę powstrzymać wilka.
Mała kaczuszka zebrała całą swoją odwagę i zatrzepotała skrzydłami tak mocno, jak tylko potrafiła.
Jajka! Muszę uratować jajka!
W końcu mała kaczuszka wzleciała wysoko na niebo po raz pierwszy.
Ja lecę! Tak, ja mogę latać!
Mały kaczor wylądował i podkradł się do wilka. Złapał sznurówki magicznych butów i szybko je pociągnął.
Co? Mała kaczka? Buty?
Właśnie w tym momencie bociania rodzina szybko podleciała do małej kaczki i z furią wypędziła wilka z gniazda.
A!
Podstępny wilk wpadł w bagno.
Pomocy!
Bociana rodzina podziękowała małej kaczce za uratowanie jajek.
Teraz możesz latać tak wysoko jak my.
<laughs> Tak, kwa, kwa, kwa.
W takim razie czas lecieć razem jako rodzina, dzieciaczki. Mały kaczorek był bardzo szczęśliwy, że mógł latać i od tego dnia zdał sobie sprawę, że nigdy nie powinien przestać próbować i że nie potrzebuje magicznych trzewików, potrzebował tylko odwagi i wytrwałości. Tak więc mały kaczorek stał się odważnym kaczorem, który potrafił latać z bocianami po niebie. Czerwone buty. Dawno, dawno temu, w odległej krainie, żyła bardzo urocza dziewczyna o imieniu Karen. Mieszkała z mamą w małym domku i była bardzo szczęśliwą dziewczynką. Pytała matkę o wszystko, co ją ciekawiło. Mamo, co to za maleńkie światełka na niebie? To gwiazdy, Karen. Każdy, kto żyje na ziemi, w przyszłości zamieni się w gwiazdę i będzie mienić się na niebie. Karen miała tylko jedną zabawkę, jedną sukienkę i parę drewnianych kapci, które nosiła na dworze. Drewniane kapcie zrobione dla niej przez mamę nie były wygodne, ale były jedynymi, jakie miała.
Pewnego dnia mama Karen bardzo zachorowała. Więc Karen pojechała do miasta kupić lekarstwa dla swojej mamy. Po drodze znalazła parę czerwonych butów w pudełku na poboczu drogi. Buty lśniły tak pięknie, że Karen nie mogła się powstrzymać od zabrania ich ze sobą do domu. Spójrz, mamusiu, znalazłam je przy drodze. Czy nie są piękne? W sam raz dla mnie. Mogą należeć do kogoś innego, Karen. Powinnaś natychmiast je oddać. Gdyby miały właściciela, nie zostawiłby ich tam z pudełkiem. Może właściciel przypadkowo je upuścił. To nie powinna była ich upuścić. Znalazłam je, to są teraz moje buty. Kochanie, posłuchaj mnie uważnie. Może nie będę mogła teraz kupić ci nowych butów, ale nie chcę, żebyś nosiła buty kogoś innego z tego powodu. Proszę, <laughs> nie bądź uparta. Obiecaj, że nie będziesz nosić tych czerwonych butów. Karen ze smutkiem obiecała matce, że nie będzie nosić czerwonych butów i schowała je pod łóżkiem. Mijały miesiące, aż pewnego dnia Karen wróciła do domu i nie mogła znaleźć swojej mamy. Rozejrzała się wszędzie, aż zdała sobie sprawę, że jej mama stała się jasną gwiazdą na niebie. Następnego dnia w drodze na pogrzeb mamy Karen założyła czerwone buty. Ci, którzy przyszli na pogrzeb, nie mogli oderwać oczu od butów Karen. Jak śmiesz nosić czerwone buty na pogrzebie?
Nie, nie, nie! Jakie to niestosowne, tak lekceważące.
Ale Karen to nie obchodziło, ponieważ kochała swoje buty. Obok cmentarza przejeżdżała dobra staruszka. Starsza kobieta dowiedziała się, że mała dziewczynka jest teraz sierotą i postanowiła ją adoptować. Chodź ze mną, śliczna dziewczyno, zrobię co w mojej mocy, abyś wyrosła na dobrą, mądrą i piękną kobietę. Karen mieszkała ze starszą kobietą przez wiele lat. Karen, nosisz te buty od pogrzebu swojej matki. Musisz je już zdjąć, są bardzo brudne. Nie, uwielbiam moje czerwone buty. Och, Karen, nie bądź taka uparta. Chodź, zmień buty, kupię ci lepsze buty, obiecuję. Karen nie chciała urazić starszej kobiety, która była na tyle dobra, aby ją adoptować. W końcu zdjęła czerwone buty i wyrzuciła je.
Minęło kilka dni. Karen bawiła się w swoim nowym pokoju nowymi ubraniami i zabawkami, a starsza kobieta przyniosła nową parę butów. Ale nie spodobały się Karen. Ale one są niebieskie, bardzo brzydkie, w ogóle mi się nie podobają. Przez wiele lat Karen bardzo tęskniła za swoimi czerwonymi butami. Wyrosła na piękną młodą damę, ale jej uparta postawa nigdy się nie zmieniła. Nawet wtedy, gdy starsza pani przyniosła swój prezent. Nie ubiorę tego! Ale uszyłam to dla ciebie. Nigdy tego nie zjem. Zrób mi frytki. Przynajmniej spróbuj, kochanie. Starsza kobieta była bardzo zmęczona upartą i wybredną postawą Karen, ale nadal robiła jej frytki. Kiedy weszła, Karen zdejmowała niebieskie buty, z których teraz wyrosła. Widzisz? Zobacz, wszystkie moje rzeczy są teraz za małe. Wyrosłam. Cóż, no to chodź, kupimy ci nowe ubrania i buty. Tak więc starsza kobieta i Karen udały się do sklepu. Ojej, takie jak moje ulubione czerwone buty. Muszę je mieć. Karen, nie potrzebujesz wyszukanych czerwonych butów. Potrzebujesz butów, które będziesz mogła nosić z szacunkiem, jakbyśmy musiały iść na pogrzeb. Mogą ci kupić tylko jedną parę butów. Kupmy te czarne i idźmy do domu. Jestem już bardzo zmęczona. Nie obchodzi mnie to. Jeśli nie kupisz obu par, to wszędzie będę chodzić boso. Mała dziewczynko, chciałabym, żebyś nie była taka uparta. Stara kobieta kupiła czarne buty dla Karen i wydała ostatnie pieniądze na uspokojenie jej, kupując również błyszczące czerwone buty. Musiały iść do domu pieszo. Stopy starszej kobiety bardzo bolały i nie mogła nadążyć za rozpuszczoną Karen. Karen to nie obchodziło, ponieważ wróciła do domu w nowych czerwonych butach. Pewnego dnia starsza kobieta powiedziała Karen, że muszą udać się na pogrzeb w mieście. Karen, pamiętaj, żeby założyć czarne buty. Na pogrzebie trzeba okazać szacunek. Karen spojrzała na czarne buty w swoim pokoju, a potem na jaskrawo czerwone. I zdecydowała, że założy czerwone buty. Kiedy wyszły z domu, przykryła je spódnicą, żeby starsza kobieta nie widziała butów. Jednak na pogrzebie wszyscy widzieli buty Karen. Mocno błyszczały pod sukienką.
Ludzie rozmawiali między sobą o czerwonych butach Karen na pogrzebie. O tym, jakie to lekceważące. Kiedy to, co zostało powiedziane, dotarło do uszu starszej kobiety, bardzo się rozgniewała. Nie posłuchałaś tego, co ci powiedziałam i znowu włożyłaś czerwone buty. Jesteś taka uparta, Karen. Okaż trochę szacunku. Przechodzący obok przystojny młody panicz był pod wrażeniem piękna Karen. Podszedł do niej, padł na kolana i prawił jej komplementy.
Jaka jesteś piękna i taka subtelna w tych pięknych butach.
Ach, mój panie, sprawiasz, że się rumienię.
Musisz być bardzo dobrą tancerką. Zapraszam cię dziś wieczorem na noc taneczną do pałacu. Proszę, przyjdź.
Po ofercie panicza Karen zaczęła tańczyć z radości. Ale po chwili Karen nie mogła przestać tańczyć. Ach, dlaczego nie mogę zatrzymać stóp? Co się dzieje? Ach, och! Karen tańcząc zaczęła się odsuwać od starszej pani i panicza. Karen, wracaj! Mimo że panicz gonił Karen przez jakiś czas, w końcu ją zgubił. Czerwone buty Karen okazały się jeszcze bardziej uparte niż Karen. Zabrały ją na szczyt góry i kazały tańczyć dzień i noc przez 3 doby. Stopy Karen bolały tak bardzo, że krzyczała na każdym kroku. Au! Ała! Au! Mimo że wpadły w błoto i wbiły się kłujące igły, buty tańczyły dalej. Dość! Jestem bardzo zmęczona. Od teraz nie będę taka uparta. Obiecuję. Przestańcie, buty, przestańcie, proszę, przestańcie, buty, przestańcie, proszę, przestańcie już. Kiedy Karen powiedziała, że nie będzie już taka uparta, czerwone buty spadły z jej stóp i Karen upadła na ziemię. A czerwone buty tańczyły dalej bez niej. Karen znalazła patyk i zdołała dotrzeć do domu w bólu. Nogi bardzo ją bolały. Zaczęła płakać ze szczęścia, kiedy zobaczyła swój dom. Starsza kobieta przywitała ją w drzwiach. Przytuliły się. Wiem, że byłam bardzo upartą dziewczyną, ale obiecuję, że już taka nie będę. Po tym, jak Karen porzuciła swój upór, sprawy zaczęły się układać.
Pewnego dnia ktoś zapukał do drzwi. To był młody i przystojny panicz.
Tutaj jesteś, Karen. Starałem się nadążyć, ale tańczysz tak szybko. Jak to zrobiłaś?
Karen była szczęśliwa, widząc przystojnego i młodego panicza. To był dzień, w którym zaczęła się miłość panicza i Karen. Zostawiając za sobą upór, Karen wiodła szczęśliwe i spokojne życie.